Ja bardzo zawsze lubiłem Ewitę i zawsze moim ogromnym marzeniem było to, żeby kiedyś móc spotkać się z tym materiałem. Nie, nie myślałem nawet nigdy, że będę grał Che, co było w ogóle moim totalnym marzeniem od dziecka.
Mamy dużo podobnych cech, trochę nawet podobną historię, ponieważ ja urodziłam się też w malutkiej miejscowości i moim marzeniem było um, przenieść się do innego wymiaru, <laughs> do, do innego świata.
Che jest narratorem w spektaklu Evita, pełni rolę komentatora e, wydarzeń, które się dzieją na scenie, komentuje całe życie Ewy. E, Myślę, że jest też takim głosem zdrowego rozsądku, który jest bardzo potrzebny dla widza, aby nie odbierać e, jednoznacznie wszystkich działań Evity.
Niektórzy uważają, że była złem wcielonym, niektórzy uważają, że była świętą. Mnie pociąga najbardziej charyzmatyczność, jej niesamowita osobowość. Historia poradziła sobie z tym, jakie miała dzieciństwo, poradziła sobie z, z wszystkimi niedogodnościami losu i po prostu wspięła się na wyżyny. Myślę, że, że teraz kobiety też pięknie potrafią walczyć o siebie w obecnych czasach i na pewno może być wzorem dla wielu kobiet.
Chciałem właśnie pokazać, że Che jest strasznie zakochany w Ewicie, że to jest wręcz taka miłość szaleńcza, że aż taka podchodząca w taką, w bycie takim właśnie psychofanem, stąd też te wszystkie gazety, wszystkie te wycinki o Ewicie.
Walc Che i Ewy Peron to jest w zasadzie takie nasze jedyne spotkanie, niby face to face, a aczkolwiek oni tak naprawdę się nie widzą. I co mnie urzekło w tym pomyśle na tę scenę, to to, że, że tak naprawdę oni są swoim lustrzanym odbiciem. I gdzieś tam, nawet jak teraz to <laughs> mówię, to mam ciarki, taka jakaś metafizyka się włącza.
Jest to musical w całości zaśpiewany od początku do końca, nie pada tam żadne słowo. Wszystkie emocje, wszystkie teksty, cała dramaturgia, cała intryga, dosłownie wszystko musi być przekazane za pomocą śpiewu i tych pięknych nut, które Weber zapisał w partyturze.
Ta słynna pieśń Don't Cry for Me Argentina była dla mnie najtrudniejsza. Może dlatego, że, że wszyscy mają w uchu właśnie tę piosenkę, tę melodię i, i trudno mierzyć się było z tym, co do tej pory powstało. I myślę, że właśnie to powściągliwość tych emocji jest najważniejsza tutaj, żeby właśnie być na, na skraju rozpłakania się, a, a, a nie rozpłakać się samemu, żeby widzowie mogli poczuć całość, wachlarz cały tych emocji.
Musical nadal pokutuje takie przekonanie, że to jest taka tania rozrywka dla, dla młodzieży, dla ludzi, którzy po prostu chcą iść do teatru i dobrze się bawić. Evita oczywiście też jest takim spektaklem, bo z założenia takie są musicale, natomiast ono opowiada naprawdę głęboką historię. Mało jest musicali, które poruszają taką tematykę.
Jest to wyzwanie na pewno przypomnieć sobie wszystkie choreografie, wszystkie utwory, bo jest ich sporo. Cała Evita w zasadzie jest śpiewana i praktycznie nie schodzę ze sceny. Ale jak już przejdzie się przez te wszystkie etapy przypominania sobie, przez tę pracę żmudną, to później rzeczywiście jest wielkie święto na scenie, bo kocham grać ten spektakl.
Nie jest to płytki spektakl, jest to spektakl trudny, ale też w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, nie należy się go bać. No, myślę, że to jest taka klasyka gatunku, którą trzeba po prostu znać.